Siemaneczko, ja jestem Barezi. W sumie dawno się nie widzieliśmy, bo w sumie dopiero początek sezonu. Mój motocykl dopiero jest przygotowywany do początku. Także jeszcze będzie rozbierany i będzie przy nim się trochę działo. A przez to, że jeszcze trochę się będzie działo, pomyślałem, że nagram coś, czego jeszcze nie było. Jak widzicie w tytule, wymyśliłem sobie, że spróbujemy wydrukować na drukarce trzy D wydech i sprawdzimy, jak długo jest w stanie wytrzymać, jak, po jakim czasie się stopi albo się nie stopi, jak, jak to będzie wyglądać. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, więc wymyśliłem, że w sumie fajnie byłoby coś takiego zrobić i w sumie stestować na własnej skórze, jak to będzie wyglądać. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania całego odcinka. Także zaczynamy. W sumie jedyne, co potrzebuję zmierzyć, jest to średnica rury, a wynosi ona czterdzieści dziewięć i pół milimetra. Oczywiście średnica zewnętrzna. Jeszcze sprawdźmy dla pewności. Tak, czterdzieści dziewięć i pół, pięćdziesiąt. Zróbmy na pięćdziesiąt z możliwością zacisku. Damy tutaj opaskę zaciskową. Jedyne, co mnie teraz zastanawia, to jak wykonać wydech, czy zaprojektować go, żeby był po prostu cały przelotowy, czy zrobić jakieś mijaki, powiedzmy, w środku. Nad tym jeszcze się nie zastanawiałem, ale to już wyjdzie przy projektowaniu, także bardzo szybkie mierzenie i przechodzimy do projektowania. Także bierzemy się za rysowanie i modelowanie. A jakby zrobić wersję z watą? Dobra, to robimy tak. Jeżeli tylko wbijecie dwieście łapek w górę, to tą pustą przestrzeń zrobimy ściankę i pomiędzy wciśniemy watę, tak jak się robi w normalnych tłumikach. Chociaż tak nie wiem, czy to cokolwiek da, bo i tak to się pewnie stopi, ale zobaczymy. Także już wrzucamy sobie model do, do drukarki. jedenaście godzin i dwadzieścia cztery minuty, sto osiemdziesiąt jeden gram filamentu. No to nie jest tak najgorzej. Będzie to duży wydruk, ale nie najgorzej.
Także pokażę Wam, jak wygląda ten wydech. No jest to dosyć prosta konstrukcja, nie ukrywajmy, no ale nie wiadomo czego, nie spodziewajmy się tutaj. Po prostu jest to robione dla testu też. Tutaj ładne takie zakończenie, żeby to w miarę też fajnie wyglądało. Jest to wydech full przelotowy. No i od spodu jest oczywiście miejsce na opaskę zaciskową oraz miejsce, żeby mogło się to zwędzić. Też jest to dość sztywny materiał, ale ogólnie myśl, wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie, jak na wydech taki. Także przechodźmy do drukowania.
Mam nadzieję, że jakoś dotrwaliście do tego momentu i że to się uda. Nie wiem, zostawiam na noc. Jutro może będzie wydrukowane. Może. Zobaczymy.
Ok, dobra, udało mi się oderwać. Chcąc nie chcąc odstrzelił od razu. Yy, podpora od razu odstrzeliła, także ona już w sumie niepotrzebna. A wydech się prezentuje tak, czekajcie, zaraz pokażę dokładniej. Wyszło to całkiem fajnie. Nie mogę narzekać. Ładnie wszystko w środku widać. Fajny element. Także zakładamy co. A tu montaż odcinka tego, co się robi. Dobra. Mam gaśnicę. Na razie daję sobie na bok. Wybrałem taką przestrzeń, żeby po prostu było dużo placu, żeby nic się w razie było nie podpaliło, bo wiadomo, jest to plastik. Dla pewności mamy też właśnie gaśnicę. No i w sumie zaczynamy od wydrukowanego wydechu, ale też pokażę Wam, jak brzmi motocykl na tym moim obecnym wydechu oraz jak brzmi bez wydechu, żebyśmy mieli jakieś porównanie, jak to wygląda. Także zadbam o to, żeby rura nie była nagrzana na samym początku przy plastikowym wydechu, dlatego od niego zaczniemy. Ja się zabieram za montaż wydechu plastikowego. Zakładamy obejmę i skręcamy. Powiem Wam, pasuje idealnie. Nawet chyba nie trzeba obejmy, ale założymy. Wygląda to ciekawie. Wygląda to ciekawie, a teraz bierzemy się za odpalenie go na zimnym. Także mój stary, poczciwy atrap. Niestety tutaj nie pokażę, jak na ssaniu jest, bo w sumie już jest trochę ciepły motocykl, a nie chce mi się go specjalnie studzić pod to, jak wszędzie na innych filmikach słychać, jak to chodzi. Także po prostu samczyk do porównania już na nominalnych obrotach. No i teraz dla porównania bez wydechu. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica między bez wydechu a z wydechem drukowanym na drukarce trzy D, ponieważ no jakby to też jest rura, po prostu w środku nie ma żadnych zagłębień, otworów i jakiejś właśnie waty, tak jak mówiłem. Także próbujemy.
Odpuściłem sobie jazdę całkowicie bez wydechu. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica między założonym, wydrukowanym elementem, aczkolwiek nie chcę tutaj po okolicy być aż tak głośny, bo aż uszy mi zatkało troszeczkę. Chociaż możliwe, że jak jeździłem z wydrukowanym elementem, to taki sam hałas siałem, także jeżeli tak, to przepraszam. Także tak motocykl chodzi na tym wydechu plastikowym. Są to wolne obroty. Zaraz zrobię parę przejazdów, żeby go rozgrzać. Zobaczymy, co się stanie, jak się rozgrzeje. Trzeba go bardziej rozgrzać, więc zakładam kask, bo to już bardziej niebezpieczne będzie.
Sprawa na ten moment wygląda tak, że musiałbym rozgrzać mocniej w rurę wydechową, żeby cokolwiek się działo z wydechem na <laughs> krótki termin, czyli powiedzmy dziesięć minut jazdy. Bez problemu, nic się z nim nie dzieje. Także teraz mogę już powiedzieć tak, po chwili jazdy wydech jest ciepły, wiadomo, to ma dużo wyższą temperaturę niż P L A, z którego normalnie drukowałem rzeczy. Dlatego też, no jest to dosyć ciepłe, nie ukrywam, ale nie tak ciepło, jakbym chciał. Chciałem to rozgrzać do takiej normalnej, wartościowej temperatury motocykla, czyli tej nominalnej, żeby trzymał swoją temperaturę. I wtedy zobaczyć, jak się zachowuje wydech. Także jeszcze wam pokażę, że nic się nie wydarzyło na razie. W środku tylko byłoby widać w razie W, a nic nie widać. Mamy wstępnie ustawione, przemontowuję kamerę w tamto miejsce i jedziemy się kawałek przejechać. Zauważyłem, że jest jednak taki ruch tutaj, który mi się nie podoba. Także spróbuję się chwycić taśmą. No i teraz trzyma się to w miarę dobrze, także tak zostawimy. Wiem, jak to wygląda, aczkolwiek no co. W razie W mamy gaśnicę.
Słuchajcie, finalnie się skończyło to tak. Nie wiem po jakim czasie kamera, czy to kamera uchwyciła, czy nie. Mam niestety mocowania aluminiowe, które nie do końca się trzymają tak jak plastikowe. Do GoPro, zaraz zobaczymy. Ale ogólnie już wam pokazuję, jak to wyszło. Tylko wykręcę kamerę. Podejrzewam... Tak, zaczęła się... Czekajcie, ściągnę to. Zobaczymy, co to wyszło. Widzicie? Mamy winowajcę. Tutaj w sumie wszystko w porządku jest. Trzyma się, daje się trzymało. Tutaj się coś zadziało. Podejrzewam, że nie tyle co tem-, no temperatura na pewno swoje, ale podejrzewam, że dużo zrobiło to, że podejrzewam, że były wyższe obroty i, i ciąg powietrza, strumień powietrza też swoje zrobił. No ale ogólnie co? Jest testowane. Czekajcie. Tak powinno to wyglądać. <laughs> Czekajcie. Ściągnę sobie kask. Taka ciekawostka, na szybko obejrzałem sobie nagranie, także mogę od razu powiedzieć podsumowanie. Czyli część, koncepcja, w sensie pomysł zrobić coś takiego fajnie. Projektowanie też mi się fajnie projektowało, było to coś ciekawego, czego jeszcze nie robiłem, nigdy nie robiłem wydechu. No i montowanie też fajnie, aczkolwiek zobaczyłem teraz, że przy jeździe, w momencie, w którym no, mój motocykl, no nie ukrywajmy, jak schodzi z obrotów, to on zionie ogniem, często widać ogień z tyłu. Że podejrzewam, że wtedy rozgrzał troszeczkę środek, a wracając dałem mu się dać trochę do pieca i po zrzuceniu biegu, gdzie strzelił ogniem, odstrzeliło od razu wydech. Zresztą zobaczyliście to przed sekundą, także chciałem tylko podsumowanie tego wszystkiego jeszcze dorzucić coś takiego. Czy miało to sens? Nie do końca, aczkolwiek jako projekt było ciekawe. To się wydarzyło. W sumie to się wydarzyło. <laughs> Ale w sumie fajnie coś takiego zrobić. Co prawda pojeździliśmy jakąś minutę. Drukowało się to jedenaście i pół godziny, prawie dwanaście. Czy miało sens? Nie wiem, aczkolwiek było śmiesznie. Sam fakt i proces tworzenia, koncepcja. Co wy myślicie o tym? Teraz wpadłem na ten pomysł. Wcześniej mówiłem, że jeżeli będzie dwieście lajków, zrobimy z watą pomiędzy, czyli tutaj w tej szczelinie. A co jeżeli by zrobić środek metalowy, obłożyć go watą i tylko zewnętrzna część wydechu byłaby plastikowa, wydrukowana na drukarce. Czyli środek byłby normalnie z nawiertami, Ciekawe, jakby to się zachowało. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani takim odcinkiem, a jeżeli jesteście, to zostawcie dwieście lajków i spróbujemy coś takiego zrobić. Zrobimy normalnie rurę i na rurę będzie nakładka oddzielona jeszcze włóknem. To w sumie się nazywa wata, chyba wata stalowa. Nie pamiętam teraz dokładnie, ale to jest ta wata, która ląduje normalnie w wydechach. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim odcinkiem, to zostawiajcie komentarze, jesteście zainteresowani, lajkujcie, komentujcie. No i widzimy się przy okazji następnego odcinka, także trzymajcie się, yo!